Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj, a przed wami dwudziesty szósty materiał z gry Earn to Die dwa. Przed nami siódmy level misji i kolejne pięć misji. Tym razem wracamy do naszego tutaj Chevroletu niebieskiego, czy też Tourana, jak ja to nazwałem. E, musimy wykonać cztery backflipy. Czy to nie jest zbyt trudne? No chyba, że gra... Uuu. O! Ja się nie dziwię, że w takim miejscu mam tego dokonać, bo to jest... Pamiętacie, co to za mapa? Jeżeli oglądaliście odcinek, patrzcie na to. Czekajcie, nie, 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 jeszcze raz. Ziup. Dawaj, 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 dawaj. Teraz ziup. Dawaj, jest, mamy to, <laughs> mamy to, udało się. To jest dokładnie ta sama skocznia. Okej, jump, y, muszę podskoczyć na dwieście stóp, co? Czekajcie. Dawaj, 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 jest, udało mi się <laughs> za pierwszym podejściem, no nie wierzę. Dobra, musimy zmiażdżyć trzysta pięćdziesiąt boksów, no to to tutaj będzie idealne, bo ja tu cały czas coś miażdżę. O, patrzcie. Już mam trzysta pięćdziesiąt muszę zmiażdżyć, no dobra, damy radę. Ja jestem tutaj w niszczeniu superowy. Ziup, Jezu, zaraz mi wszystko spadnie i boost i tak dalej. No i będzie klapa. Mam nadzieję, że będzie tu dużo boksów, a nie, że wiecie, tak pipiduwa taka. O kurde, duży zombie. My giga zombie. Czekajcie, ja tam chcę się dostać, bo to jest dużo pudełek. To się za każde pudełko liczy. Pięknie. O, i to mi się podoba. To mi się podoba. Pięknie. O, jeszcze te tutaj. Nie, nie ominę żadnego. Dobra. Mam nadzieję, że jeszcze jakieś zbiory tam pudełeczek będą, czy coś. Oj. Oj. Czekajcie. Pyk. Pięknie. Tam się już chyba wszystkie poniszczyły. Teraz tu. Pięknie. Te chyba patyki się nie liczą. Tak mi się wydaje. A już jesteśmy w połowie i połowę mam misji zrobionej. Ło, tutaj mamy dużo. Pięknie. Tu mamy kolejne. Tutaj kolejne. U, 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 u. Tu mamy dużo. Wystarczająco dużo, aby mieć to już na zapasie, nie? Tam były jakieś kartony na górze. O, tu mamy fajną. O, pięknie. Nie no, na luzie damy, damy radę. Damy radę na luziku. Okej. Gdzie są jeszcze pudełeczka? Są pudełeczka. Pięknie, jeszcze dziesięć. Jeszcze pięć. No i proszę bardzo, mamy to. Trzecie wyzwanie za pierwszym podejściem. Muszę zniszczyć swój booster. Dobra, to nie będzie nic trudnego, szczególnie tutaj.
Dobra. Zaraz mi powinien odpaść. Dobra. Wygina mi się już. Pięknie. Udało się, nieźle po prostu mi dzisiaj idzie. No i teraz nie mogę zmiażdżyć w ogóle gigantycznych zombiaków. A, to, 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 to jest łatwe. Wystarczy, że sobie pojedziemy górą, to od razu nam się skróci trochę droga. Dobra, i teraz pyk! Ui. Ui. <laughs> Odbiłem się od tego. Ui. Ja pierdolę, co tu się dzieje? Ty, boję się, że tam będzie ten duży zombie, który mi wszystko zniszczy, ty chu... Ty zły człowieku. <laughs> Nie, to nie jest człowiek, ale kurde, widzieliście to? Nigdy nawet na fabule tak nie pojechałem nieźle. Ui. Pięknie, pięknie, po prostu pięknie. No i tutaj górą nie mogę pojechać, bo tam był ten duży, duży zombie. Nie, no po prostu coś... E, e, czekaj, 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 ziomek, nie dasz rady. Mam nadzieję, że go tu nie be... No ty parówo, no. No ty parówo. Nie, no bez jaj. Nie wiedziałem, że to tak się skończy. <laughs> Wiedziałem po prostu, że to tak będzie, nie? Że pojadę dołem, to się od razu wszystko spierdzieli. Nie, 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 nie. Za dużo silnika. Za, za dużo, bo nie, nie, tutaj też za dużo go zmarnowałem. Pyk. Bo on jakby sam pod ścianę jedzie, wystarczy go wprawić to trochę w ruch. Pyk. Ui. Okej. Okay. O kurde! Nieźle. Żebym nie pojechał tam górą. <laughs> Bo wiecie, jakby to się skończyło, nie? Zostawimy sobie troszeczkę boosta, żeby pojechać tam trochę wyżej. Tędy. Nie, bez jaj. Jak ja mam tam wyjechać, no? Za chamstwo.
Czekajcie, tu mi się uda. Zmiażdż... No nie, no bez ja. Jak ja miałem tam wjechać? Pewnie busta gra chciała ode mnie, żebym wziął, nie? Uj. Patrzcie na to, on sam jedzie. On sam będzie jechał teraz do góry. <laughs> Niesamowite. Patrzcie. Ui, hi, hi, hi. Dobra, puszczam. Pyk. No nie, no bez jaj. <laughs> I to pewnie będzie ten duży zombie. Nie, dobra. Nie było go tam. Mam trochę boosta przy sobie, to najważniejsze. Teraz obym go tutaj nie spotkał. Wow, wow, wow. Dobra, tu była gdzieś ta skocznia, pamiętam. Nie tu. Okej, dobra. Mam trochę boosta, to jest najważniejsze teraz. Teraz tędy. Tędy ta gra chce, żebym pojechał. Dobra, udało się. Ominiemy teraz dużego zombiaka. Ten był tutaj. Mam nadzieję, że tam gdzieś nie będzie go jeszcze, bo to będzie niefajne. Chyba nie będzie go. Moi drodzy, przed nami ukończenie tego poziomu. Mamy siódmy level i znowu mamy osiem minut. Moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało, a że z wrażenia jeszcze dzisiaj trzeci odcinek nagram.